Lepiej nie mówić.
Lepiej nie mówić. Kolejny odcinek podcastu Małgorzata Bugaj. Bardzo się cieszę, że jesteście ze mną. U mnie Maciej Marcisz. Cześć.
Cześć, cześć, dzięki za zaproszenie. Miło cię widzieć i słyszeć.
No ciebie też, bo z Maćkiem, słuchajcie, zanim wam powiem, kim jest Maciek, to a wolisz Maciej czy Maciek może być?
Jakkolwiek.
Jakkolwiek. Więc y, z Maćkiem znamy się już dosyć długo i chyba od początku od ka- o każdej twojej książce rozmawialiśmy na falach pewnego radia. Teraz jesteś u mnie ze swoją najnowszą książką Znaki Zodiaku. Ja lubię twoje książki, lubię z tobą gadać, wiesz o tym.
Wiem, ja też z tobą lubię gadać. <laughs>
Moje pierwsze pytanie jest takie, bo widziałam na twoim Instagramie po prostu tą trasę, jak ty tam wypisałeś, jaką masz trasę z tą książką. Wczoraj chyba byłeś w Gdańsku.
Tak.
I wiesz, zaczęłam o tym myśleć tak, z takiej drugiej strony, jakie to musi być męczące. Ja nie, nie przeczytałam do tej pory ani jednej recenzji twojej najnowszej książki, ani nie słuchałam żadnego wywiadu, więc być może zdarzy się tak, że wiesz, usłyszysz sto pięćdziesiąt razy to samo pytanie. Męczy cię to? Czy ty to traktujesz jako, wiesz, że no dobra, no tak już musi być, zrobię tych piętnaście spotkań.
Wiesz co, no powiem tak, myślę, że to jest część tej pracy. Myślę, że praca nad książką nie kończy się w momencie jej napisania, ani w momencie jej zredagowania. Myślę, że po prostu, żeby ludzie cię czytali, no to po prostu musisz o to jakoś tam zawalczyć, jakoś się, się postarać i no i właśnie myślę, że to jest po prostu część tej roboty, a nie coś e, właśnie koniecznego, dodatkowego, znaczy jest to konieczne, ale nie jest to coś dodatkowego, to jest po prostu element napisania książki.
Mhm.
Ale wiesz co, też miałem taką właśnie refleksję może wczoraj, może przedwczoraj, że, że nauczyć się pisać albo nauczyć się panować nad fabułą, napisać książkę, że to jest jedna umiejętność, a nauczyć się być pisarzem to jest zupełnie inna umiejętność.
Mhm.
I są ludzie, którzy, którzy świetnie na przykład piszą, ale nie potrafią być, być pisarzami. I ja mam takie, takie wrażenie teraz przy tej trzeciej książce, że wreszcie gdzieś po drodze się nauczyłem być pisarzem i lepiej jest mi z tym, więc już mnie to tak nie męczy. Tak jak myślę kiedyś może mnie jednak jeszcze męczyło, po prostu było to trudniejsze. I też myślę sobie, że, że, że na pewno jest to duży wysiłek dla systemu nerwowego, bo to jest akurat myślę nie do końca istotne, czy te bodźce są pozytywne, czy one są negatywne. Nawet jeżeli ma się dużo pozytywnych bodźców, to to też może skończyć się w taki, w taki sposób, że wieczór w pokoju hotelowym spędzasz po prostu na, na płaczu.
Mhm.
I to jest taki po prostu płacz związany ze zbyt dużą ilością emocji, nie?
Mhm.
Wiesz, następuje jakaś taka samoregulacja. No, ale tak jak mówiłem, myślę, że teraz już to Umiem.
W swojej odpowiedzi już zahaczyłeś o moje kolejne pytanie, ale zanim je zadam, albo właściwie to już teraz, bo bohater twojej książki, jeden z bohaterów, bo mamy ich troje, Max Ludwik, czyli pisarz, autor poczytnych książek, autobiograficznych można powiedzieć. On, on wypowiada tam takie zdanie właśnie, że nie każdy, kto wydaje książki, jest pisarzem. I ty przed chwilą to powiedziałeś. Ja to zrozumiałam w zupełnie innym kontekście. I ostatnio, jak siedziała tu Ela Łapczyńska, ja zadałam jej to pytanie właśnie, bo Ela też chyba wydała swoją drugą książkę teraz, to była druga.
Tak.
I Ela, ja mówię, słuchaj, powiedziałabyś o sobie jak? Że jesteś bardziej filozofką, czy już pisarką, nie? I ona mówi, że już to słowo pisarka przechodzi jej przez gardło. A ja, wiesz, trochę znam ten światek literacki i, yy, i mówię, że to bardzo chcę, żeby to był jeden odcinek. Trochę też o tej ciemnej stronie tego światka. I wiem, jak między sobą na przykład autorzy potrafią mówić, jaki tam pisarz, trzecia książka, nie? Ja bardziej w tym znaczeniu to zrozumiałam, że wiesz, nie każdy, kto wydaje książkę, jest pisarzem, a ty mi teraz jakby inny kontekst podałeś.
Tak, bo ja w sumie napisałem to w tym kontekście, w którym ty to zrozumiałaś, a ta refleksja, o której mówię, w sumie przyszła do mnie, do mnie później, więc, więc tak, czy wiesz, to jest tak, że jest jakaś niby mroczna strona tego, tego świata wydawniczego, ale myślę, że w porównaniu do różnych innych branż, które istnieją, nawet dziedzin powiedzmy sztuki czy, czy rozrywki, to, to myślę, że mimo wszystko ten świat wydawniczy to jest przedszkola.
Aha.
W sensie, że nawet jeżeli są jakieś, wiesz, spory, konflikty, myślę, że to mimo wszystko jest dosyć nieszkodliwe i dosyć, dosyć łagodne.
A ja mam odwrotnie. Wiesz, dlaczego chcę to poruszać? Ponieważ do świata jednak słów, tak mi się przynajmniej wydaje, trafiają jednak ludzie z, no, z określoną wrażliwością, inną. Ja w swoim myśleniu o tym świecie miałam, wiesz, no czysty, krystaliczny, wspaniały, po prostu ludzie tacy, że marzyć, żeby z takimi obcować. I nagle, wiesz, wyobrażam sobie, ja nie jestem w tym świecie, przecież jestem po drugiej stronie, że ktoś, kto marzy o wydaniu książki, o napisaniu tej książki, wiesz, dostał się do tego świata i nagle w tym świecie jest halo, no wyśmiewany troszeczkę, nie? Ha, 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 co to za pisarz, nie? I myślę, jak tą osobę z taką wrażliwością, to nie jest przedszkole, to jest, kurczę, Navy Seals. <laughs>
<laughs> Kurczę, no, no może, no może. Wiesz co, jakoś tak nie chcę, tak, jasne, jakoś tak nie chcę, nie wiem, może też po prostu nie chcę kalać własnego gniazda.
Znaczy, wiesz, to jest moje zdanie, moje, tak. Tak, tak, tak. Ale wiesz, ja ciebie kojarzę właśnie, bo to nie o to chodzi, od razu to wyjaśnijmy, że nie o to chodzi, żeby było w rozmowie tylko pięknie, lukierkowo, wspaniale.
Chyba tak.
Ten podcast nazywa się Lepiej nie mówić, nie? I staram się właśnie mówić o tym, o czym, o czym się nie chce mówić. Fajnie, wydałeś książkę, powiemy sobie fabułę, nie? Ale ty dotykasz różnych światów i warto o tym powiedzieć i to nie będzie kalanie, nie? Tylko pokazanie, że wiesz, jest tak, no ale też jest tak.
Tak.
Zresztą Max, młodego swojego, chciałam powiedzieć następcę, no kogoś yy, nie będę zdradzać, jaką funkcję pełni Kuba, no ale przestrzega przed tym światkiem trochę.
Tak, tak, tak. Czyli no na pewno dla mnie oczywiście te znaki zodiaku do pewnego stopnia no, komentują ten, ten świat wydawniczy i, i wiadomo, że tutaj czerpię z własnych doświadczeń i lekko ironicznie opowiadam o, o pewnych zjawiskach.
Mhm.
No tylko, że Chciałbym, żeby to było jasne, że można się z czegoś śmiać i jednocześnie to lubić, że można sobie z czegoś żartować i jednocześnie nie mieć nic przeciwko i można właśnie stroić sobie żarty i jednocześnie to akceptować.
Ale oczywiście.
Więc, więc to jest takie, takie moje podejście do, do świata wydawniczego.
Ja mam bardzo duże zaufanie do inteligencji moich słuchaczy i słuchaczek i wiem, że wszystko zrozumieją. A wracając do nie Maxa teraz, tylko do Maćka, bo w sumie o to, to ja cię nie zapytałam, a bardzo mnie zawsze te rzeczy ciekawią. Ty w liceum, to ty marzący o?
O byciu poetą i pisarzem. I piszący wiersze. I tam publikujący je w czasopiśmie Cogito.
O, słynne Cogito, no tak.
Także no tam była taka rubryka, tam była taka rubryka, to ja pamiętam, ja pamiętam, że, że chyba w, w tym Cogito to, to jeszcze w gimnazjum coś mi się udało opublikować.
Tak, ojej.
Ja, ja przez, w trakcie liceum właśnie pisałem wiersze, pisałem sztuki teatralne, wygrywałem tam jakieś właśnie konkursy poetyckie, jeździłem na turnieje jednego wiersza, więc to był, <laughs> to był ten, ten etap.
Czyli nie ma, chociaż ja też nie wierzę w przypadki, ale nie ma przypadkowości w tym, że pracujesz, pracujesz jeszcze w wydawnictwie, prawda?
Tak.
Że jednak twoje, że szukałeś pracy jednak blisko literek.
Tak, czyli no ja, wiesz co, jak ja wyjechałem na studia do Warszawy, to, to powiem ci, że w ogóle nie myślałem, że można pracować w wydawnictwie. W sensie to było tak, lubiłem czytać książki, to była jedna rzecz. Druga rzecz, yy, chciałem pisać, być pisarzem, tak, ale jakoś nie wyobrażałem sobie, że w ogóle istnieje coś takiego jak praca w wydawnictwie, więc to się wydarzyło tak właściwie, no kompletnie przypadkiem.
Mhm.
Oczywiście też ta miłość do książek, do tych, do tego...
A opowiedz mi o tym przypadku, bo ja uwielbiam te nieprzypadki. Jak to było?
No to był właśnie taki nieprzypadek. W trakcie studiów gdzieś na drugim czy trzecim roku. Nie, to słuchaj, to jest faktycznie takie, takie story, jak teraz się nad tym zastanawiam, to to jest takie naprawdę origin story, tak, to jest takie prawdziwe origin story. Więc opowieść jest taka. Jestem na trzecim roku polonistyki wtedy i jestem jednocześnie na drugim roku produkcji filmowej w Łodzi. I czuję mocno, że się nie spełniam. Czuję, że po prostu coś jest nie w porządku, że jedne studia w ciągu tygodnia, drugie weekendowo, w trakcie jeszcze jakaś praca dorywcza, udzielanie korepetycji, różne jakieś aktywności i, i czuję, że coś jest wtedy w moim życiu jakoś bardzo nie tak. I pamiętam, że jest końcówka tego trzeciego roku polonistyki i e, piszę do moich rodziców tak zwanego dramatycznego maila.
Uwielbiam to hasło.
<laughs> Dramatyczny mail.
<laughs> Tak.
No więc piszę do moich rodziców dramatycznego maila, że drodzy rodzice, jest taka sprawa, że ja chyba tak właściwie nie chcę dalej już studiować, że chciałbym sobie zrobić teraz rok przerwy, E, Rok przerwy, ponieważ bardzo chciałbym spróbować e, zrobić coś z moim pisaniem. Więc czy zgodzicie się, żebym teraz przez rok nie... Bo, bo, bo rodzice oczywiście wtedy cały czas mi jeszcze pomagali, mimo że już pracowałem, to, to była raczej taka praca właśnie dorywcza, za którą, wiesz, no kupowałem sobie ubrania i jeździłem na open air na wakacje, więc to bardziej to było takie, takie, takie moje kieszonkowe, a ten podstawowy byt jeszcze wtedy rodzice mi zapewniali.
Mhm.
No i, no i kochani rodzice, czy zgodzicie się, żebym właśnie nie studiował? Będę dalej jeździł do Łodzi, na weekendy tam będę, będę miał ten status studenta, będę coś robił ze swoją edukacją, ale muszę się skupić na, na tym pisaniu. I to był faktycznie dla mnie taki, teraz myślę z perspektywy przełomowy rok, no bo rodzice się na to, na to zgodzili. Ja dostałem się wtedy na warsztaty w Staromiejskim Domu Kultury. To, to są takie właśnie warsztaty, które, które naprawdę przyniosły, myślę, no kilku pisarzy i, i, i kilka, kilka pisarek. I jednocześnie właśnie dostałem się na te warsztaty i założyłem też klub czytelniczy. Założyłem klub czytelniczy z moją, z moją przyjaciółką, właśnie z takiej tęsknoty za rozmawianiem o książkach, tak jak my chcieliśmy rozmawiać o książkach, czyli bez tej listy lektur dodatkowych, bez literatury przedmiotu i podmiotu, bardziej bliżej życia.
Mhm. Mhm.
I właśnie no, ten klub bardzo fajnie się, się rozkręcił. Zdobyliśmy, że tak powiem, czytelników, czytelniczki. Stworzyła się taka fajna społeczność dookoła tego, tego klubu. No i ja do dzisiaj prowadzę klub czytelniczy, już inny, ale ja bez, bez klubu czytelniczego po prostu nie, nie mogę żyć. I, i po prostu wydawnictwa też zaczęły się interesować tym klubem. Wydawnictwa zaczęły się interesować tym klubem, bo my rozmawialiśmy wyłącznie o opowiadaniach, taka była formuła. Więc jeżeli wydawcy publikowali jakieś opowiadania, to, to czasami się po prostu do nas zwracali, czy nie zechcielibyśmy na przykład omówić opowiadań, które właśnie teraz opublikowali. I jedno właśnie z takich małych, małych wydawnictw odezwało się do nas, aby, aby, abyśmy porozmawiali o opowiadaniach pewnego kubańskiego pisarza. Spotkanie się wydarzyło i było bardzo fajne. Kilka pewnie tygodni, miesięcy później, już no nie pamiętam tego, po prostu zapytali, zapytali mnie, czy nie chciałbym przyjść do nich na, na staż. I, i w ten sposób zacząłem pracę w pierwszym wydawnictwie. To było takie małe wydawnictwo, gdzie byłem wszystkimi działami naraz. Szczególnie wiesz co, że to jeszcze było tak, że byłem na tym stażu, oprócz mnie pracowała w tym wydawnictwie jedna osoba właśnie w promocji. I, i, i ta osoba po, po tygodniu, jak ja byłem na tym stażu, yy, <laughs> złożyła wypowiedzenie.
I zostaj sam.
I, i zostałem sam i, i zacząłem, zająłem jej stanowisko. No więc to było jakby całkowicie, całkowicie szalone. Yy, Ja oczywiście wtedy właśnie nadal studiowałem. Yy, To była właśnie taka praca, no na pewno wtedy jakieś spełnienie marzeń i poznawanie jakiegoś zupełnie nowego, zupełnie nowego świata, ale też była to taka praca, gdzie po prostu szefowa wychodziła ze mną do bankomatu, wypłacała pieniądze i wręczała mi wypłatę w ten <laughs> sposób. I była ona, wiesz, no naprawdę nieduża.
Ale nie o to oczywiście w tym wszystkim chodziło. No i tak sobie tam popracowałem chyba z rok czy dwa i, i, i wiesz, potem już byłem wszystkimi działami naraz, działem produkcji, działem handlowym, działem promocji, więc to było na pewno świetne, świetne doświadczenie. No i tak w pewien sposób już, już zawsze zostałem w tym, w tym świecie.
I, I wiedząc, jak to wygląda później od kuchni, łatwiej jednak tworzyć, nie?
Pewnie tak.
Ale super, wiesz, ja uwielbiam takie historie. Uwielbiam takie historie, ponieważ ja nie wierzę w przypadki i popatrz, sami cię zapytali i wniosek dla mnie płynie taki, że jak się zajmujesz tym, co kochasz, to cię znajdą. No zobacz. Założyłeś sobie klub, nie? I oni cię znaleźli.
No mnie znaleźli, mnie znaleźli, ale nie chcę, wiesz, nie chcę tak potwierdzać, że na sto procent zawsze tak jest, bo, bo z jednej strony trzeba mieć szczęście, a z drugiej strony trzeba mieć też jakiś przywilej w życiu, żeby móc to robić, bo, bo umówmy się, że za tak małe pieniądze nie mógłbym pracować w tym wydawnictwie, gdyby rodzice mnie nie wspierali i tak dalej, i tak dalej, tak?
Tak jest, no. Oczywiście. I tu ukłony dla rodziców, tak.
Więc, więc no zawsze trzeba, e, okej, trzeba mieć szczęście, trzeba pracować, ale trzeba być też w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie i mieć ten, mieć ten przywilej czasami jakiś.
Mhm. A ja tu od razu polecam wam pierwszą powieść Maćka Taśmy rodzinne, bo tam o jego rodzinie, o jego specjalnie <laughs> mówię, dowiecie się dużo, bardzo mi bliska ta książka była też z racji różnych doświadczeń też. Ja spokojnie mogę mówić, zresztą ty tak tyle cech dajesz Maxowi swoich, że ja zawsze cię o to pytam i ty nie, nie miałeś nigdy nic przeciwko, żeby mówić, że no to jest twoje alter ego jakieś.
Teraz o, o, o Maxie w no, z najnowszej powieści.
O Maxie, tak. Tak.
Wiesz co, no tak, ja faktycznie mam taką metodę, że jak, na, jak dotychczas wszystkich męskich głównych bohaterów nazywałem imionami na M, ale nie swoim. I to była taka, jest taka sugestia, że, że te postacie mają coś, coś ze mnie, ale, ale nie wszystko.
Mhm.
I myślę, że do pewnego stopnia ten Max Ludwig, który jest oczywiście mocno inspirowany Edouardem Louis, e, francuskim pisarzem, e, i jego historią, no jest realizacją może jakiegoś mojego negatywnego archetypu. W sensie myślę, że nawet jeżeli to, co zrobił e, Max, nie jest tym, co ja zrobiłem, to może jest tym, co mógłbym zrobić, gdybym na przykład, nie wiem, chciał zrobić coś etycznie wątpliwego, w sensie my, myślę, że każdy z nas ma jakieś dobre i negatywne tendencje w życiu, jakieś predyspozycje i tak.
Mhm.
Więc oczywiście coś na pewno Max ma, ma za mnie.
To jest jeden temat bardzo duży, który chcę poruszyć, bo wiesz, to mnie zastanowiło. Wprowadźmy może w klimat dosłownie dwoma zdaniami, co zrobił Max.
Okej. Max właśnie jest głównym bohaterem Znaków Zodiaku i napisał już trzy, e, trzy powieści. E, każda jest autobiograficzna i